Przesuń koła w przyczepie do tyłu i patrz, jak się przewraca. Starsze przyczepy miały możliwość przesuwania kół do tyłu. Miało to swoje plusy, ale większość to były minusy. Raz wpadliśmy na genialny pomysł, żeby właśnie przesunąć koła do tyłu, żeby lepiej dociążyć traktor. Po załadowaniu kłody trójki pod sam sufit, na zakręcie i po lekkim skręceniu dyszlem przyczepa sama się dosłownie przewracała. Tak samo było w przypadku, gdy kupiliśmy używaną przyczepę. Koła były dosłownie na maksa do tyłu. Podczas testowania żurawia bez podpór automatycznie zaraz leciała na bok. Koła muszą być w dobrym miejscu, aby traktor był odpowiednio dociążony i żeby też nie robiła się huśtawka. Na szczęście, według mnie, wszystkie nowe przyczepy już mają te koła na stałe w odpowiedniej odległości. A to również przekłada się na to, że nie robią się żadne luzy na ramie. Po więcej wiedzy na temat przyczep leśnych obserwuj mój profil.